Czy w drugiej i trzeciej części łatwiej grało ci się sceny seksu?
Nie, słuchajcie, to jest tak, że to wcale nie polega na tym, że jeżeli już tak zwane pierwsze koty za płoty, to w takim razie przy drugiej, trzeciej części będzie łatwiej. To w ogóle nie o to chodzi. To zawsze są bardzo różnorodne emocje, jest to bardzo trudny akt twórczy i nie mogę powiedzieć, że było łatwiej. Na pewno czułam się absolutnie zaopiekowana. Też przez to, że Netflix sprawuje pieczę nad filmem 365, drugiej, trzeciej części. Powstała taka funkcja jak Intimissimi Coordinator, czyli to jest taki koordynator od spraw intymnych, który zawsze jest przy aktorach podczas kręcenia scen intymnych i też
Czyli? No jaka jest jego rola?
musi dbać o to, czy się czujemy komfortowo, czy jesteśmy zaopiekowani, czy niczego nam nie brakuje, czy jesteśmy zakrywani wtedy, kiedy się kończy dane ujęcie. I rzeczywiście tak się działo. I tutaj absolutne chapeau bas dla koordynatorek, które z nami były, które po prostu dbały o to, żebyśmy czuli się komfortowo.
A w pierwszej części była taka osoba? Czy to ze względu na to, że Netflix jest tak światowo?
Wiesz co, nie, no przez to, że tak naprawdę ta funkcja jest dopiero nowa i gdzieś dopiero wchodzi w świat filmowy, więc przy pierwszej części było to absolutnie niemożliwe, żeby taka osoba z nami była, bo takiej funkcji po prostu jeszcze nie było, ona jeszcze nie istniała, to się dopiero rodzi i gdzieś tam cały czas formułuje, jeśli mogę tak rzec, i nabiera jakiegoś takiego nowego wydźwięku, jakiejś takiej innej świadomości bytowania, bycia na planie filmowym.
A ile osób jest przy scenach seksu?
To jest bardzo ograniczone grono. Reżyserzy siedzą przy monitorach, jest z nami kamerzysta. Jeżeli jest potrzebny dźwięk, to jest z nami dźwięk. I tak naprawdę Intimissimi Coordinator, jak już wspomniałam, i to tyle tak naprawdę.